Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV, witam was na kolejnej reakcji na kanale, ten Sierra RUFF RYDA, albo RUFF RYDA, albo no chyba RUFF RYDA bardziej. Sorki, że nie było tyle odcinków, ale było trochę zawirowań w życiu prywatnym, <laughs> jeśli można to tak nazwać. Wielkie pozdro dla wszystkich, którzy podbijali na koncercie w Tarnowskich Górach w piątek. Niedługo może duże zmiany na kanale, zobaczymy, co nam to wszystko przyniesie. No i co? Bez zbędnego pierdolenia lecimy. Właśnie, jeszcze off-top. Kupiłem pierwszy raz coś droższego niż 100 zł. Kupiłem sobie dres. Nie wiem, chuj się cieszę, tak szczerze. Totalnie jestem zajawiony, bo to jest pierwszy miesiąc chyba od wielu, gdzie troszkę siana jest na wydanie. Troszkę siana to znaczy nie, 3-4 stówy i nie ma problemów już aż takich, więc no w chuj się jestem zajawiony, że mogę sobie coś kupić i no w sumie się, nie że się chwalę, ale po prostu się cieszę, nie? For real.
Hey, Lenny, cook this shit up.
Okej.
Yeah, to suka nie zna DMX, bo she a RUFF RYDA. Ta fura jest tylko dwudrzwiowa, tak jak Porsche Spyder.
Czy jednak RUFF RYDA. <laughs>
Jestem piratem na ich drogach, bujam tą łajbę. To, co już kiedyś tu robiłem, teraz normalne. Spóźnili się, ja byłem nawet przed czasem. Moja wizja dokładna, jak pierdolony laser. Jestem tutaj jak Lampard pośrodku stare gazy.
Yeah.
Dlaczego zdjąłeś chain, zanim wjebałeś się w basen? No co jest z tym, what up?
Hey, what up?
No co jest z tym?
Yeah.
No co jest z tym, what up? No co jest z tym? No co jest z tym, what up? No co jest z tym? No co jest z tym, what up? No co jest z tym? Yeah, traki mam załadowane, jakbym tam naboje miał.
What up, what up, what up?
Już kapie jak fontanna Trevi Italia. Ja i oni, inna rzeczywistość, tak jak VR. Okej, to na pierwszy biegi wysyłaj to w kosmos.
Ja no flow crazy, kurwa, nie? Sierra dla mnie tss, naprawdę. Tak świeży ziomal, tak świeży ziomal, się tak dziwię, że on nie ma większych liczb. Bo 800 wyświetleń, nie? Przepierdolony, przepierdolony stylu, naprawdę. Fuj, jestem zajawiony jego muzą, wszystko będę sprawdzał, bo <laughs> naprawdę fuj świeży jest, nie? For real.
Palec zawieszenie, bo wjebałem to na sport. Nie ścigam ze szczurem, moje pracujemy w korpo. Ona nie pracuje łapami, co innego mordą, wow. Yeah, to suka nie zna DMX, bo she a RUFF RYDA. Ta fura jest tylko dwudrzwiowa, tak jak Porsche Spyder. Jestem piratem na ich drogach, bujam tą łajbę.
I...
To, co już kiedyś tu robiłem, teraz normalne. Spóźnili się, ja byłem nawet przed czasem. Moja wizja dokładna, jak pierdolony laser. Jestem tutaj jak Lampard pośrodku stare gazy. Dlaczego zdjąłeś chain, zanim wjebałeś się w basen?
Czemu? Nie?
No co jest z tym, what up?
Co jest? What up?
No co jest z tym?
What up?
No co jest z tym, what up? No co jest z tym? No co jest z tym, what up?
I.
No co jest z tym? No co jest z tym, what up? No co jest z tym?
Nie no, Sierra never miss, nie? Sierra never miss on God.
Nie wiem, czy ja jestem jakiś kurwa degraderem, czy te numery są naprawdę dobre, ale naprawdę nie umiem sobie przypomnieć słabego numeru od niego. <laughs> Chuj zajawa jego muzyką, poważnie, bo to jest taka muzyka, której mi brakuje w Polsce. W Ameryce bardzo dużo tego katuję, bardzo dużo tego słucham i jak w Polsce ktoś to robi, to jestem strasznie... Tym bardziej ktoś to dobrze robi, tak jak właśnie Sierra, to jestem strasznie tym zajawiony, więc uff. Kolejny dobry numer i <laughs> no nie wiem, co powiedzieć więcej, naprawdę straszna zajawa i pchaj to dalej. Wielkie pozdro i dzięki, że jesteście. Peace.